Auć. Znowu. O, nie wpadłam do wody. Z X I C wybór broni. No okej. Przełączymy sobie. Auć. Ty, ty, ty. Ze mną nie te numery. Kurczę, nie tak chciałam. Szybciej, okej. Przepraszam, będę go O nie, nie mam tej broni, co chcę. Dobra. A! Źle sobie skoczyła. Już, bye bye. Nie! No patrzcie no. O! Mogę sobie zmienić tutaj broń na C. A! Jeju, ile mi na... Ile mi energii zżera. Ojeju, ucieka mi. Niedobry jesteś. Nie lubię cię. Ha, ha, ha. Dobra. Dobra jest. Au, aż dwadzieścia procent. Nie no. To jest już po prostu przesadą. A! Jeju, jeszcze ty, dziesięć procent. Zdrowka. Zdrówka. Bye. Aż trzy, trzy punkty, nie wiem czego. Jeju, dziewięć procent zabrałeś energii. Niedobry jesteś. No takie niesprawiedliwe. Już po tobie.
A no tak. O. To wygląda jak twarz jakiegoś człowieka, który... Jakiejś pani. Mi to tak przypomina. Dobra, kolejny level. Już nie wiem, chyba trzeci czy drugi. A nie, drugi. Nie. Nie wiem nawet, który to level, ale... X. No. Au! Jezu, dlaczego to tak... Jezu, co ja chciałam zrobić? O, księżyc. Można go walnąć. Ta muzyka mi się kojarzy z takim jakimś statkiem czy coś takiego, a potem się coś dzieje. Jeju, co strzelasz tymi pistoletami? Myślisz, że jesteś taki... Jezu. Już nie umiem się wysłowić. Jezu, tu go nie trafia. Jeju, aż osiemnaście procent. Nie. Naprawdę się dobrze bronisz. Tylko to jest fajne w tobie. Ups. O. Tylko siedem procent. Cztery serduszka. O, małe kuleczki. O. Łat, łatwiej wroga oszukasz niż ten.
Już mnie boli, już mi boli ręka. Koniec?
Dobra, trzeba się... A, Big Bomb. Mm. Dwa Big Bomby. Jeden Big Bomb. A nie da się go rozwalić, a to szkoda. Mam całą moją energię złożyła. Pi, pi, pi. A! Dobra. A. O.
Mhm.
A!
Koniec, koniec, Marcia?